Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes Perfume. I ja już z niecierpliwością, wierzcie mi, nie mogłam się doczekać, żeby ten haul nagrać i pokazać Wam, co nowego weszło do mojej kolekcji, bo będzie coś dla Was, czyli z live'a, e, Wasze propozycje, to co Wy chcielibyście poznać, będzie coś dla mojego męża, coś co sobie zażyczył, ale przy okazji wiadomo, pójdzie na sklep i ja też sobie poużywam i będzie coś dla mnie i będzie coś do nowości perfumowych, więc serdecznie Was zapraszam. Mimo że tyle rzeczy wymieniłam, to uważam, że nie jest to największy haul w mojej karierze, ale serdecznie Was zapraszam, bo myślę, że będzie bardzo ciekawie. W tak zwanym międzyczasie miniaturka już zrobiona. Od czego by tu zacząć? Może zaczniemy od czegoś, co kupiłam do nowości perfumowych. Otóż wyszedł nowy zapach Montblanc Signature Elixir. I to jest, słuchajcie, zapach, który mm, może i tak, może inaczej. Mm, marka Montblanc potrafi zrobić bardzo ciekawe perfumy. Tak wygląda buteleczka, moim zdaniem śliczna. To też skłoniło mnie do tego, żeby kupić. No i to będzie pierwsze e, psiknięcie i użycie. Może w korek, bo całe ręce będę miała wypachnione. No, kurczę. Testowałam Explorer chyba z Montblanc. To jest męski zapach, ale jest tak prześliczny. To jest bardzo ładny zapach. Ej, to jest bardzo ładny zapach. To jest trochę taka La Bomba pomieszana z wypustem najnowszym Gucci, mm, Gucci Bloom, parfum bodajże, bo jest jakaś moc. To jest bardzo ładny zapach. To jest bardzo ładny zapach. Niedrogi i bardzo ładny zapach. No podoba mi się to, co czuję. Jest tu słodko, waniliowo, czuć też jakieś przebłyski owoców, troszkę właśnie jak w La Bombie. Nie wiem, jak będzie z trwałością, ale spodziewam się, że on może być bardzo trwały. Śliczny zapach, no buteleczka też bardzo mi się podoba. Teraz może pootwieram zapachy, które są na Wasze życzenie. <laughs> Ich mam najwięcej.
Życzyliście sobie Franceskę Bianchi Tiger Tiger, a że to było na mojej wishliście i to trochę takie dwa w jednym, no to mamy to. Otwieramy puzdereczko i mamy Tiger Tiger. Chcie, chciałyście go poznać i ja ten zapach już znam. I dla mnie to jest zapach jeden z niewielu od Franceski, który moim zdaniem może się spodobać większości, dlatego że tak, on oczywiście rozpoczyna się jak Sticky Fingers, jak wszystkie jej prawie zapachy, Angel Dust, tak mocno, natomiast on ma jakąś sobie świeżość tak przepiękną, słuchajcie, że moim zdaniem to jest jeden z nielicznych zapachów Franceski, który naprawdę może spodobać się większości. On nie jest przytłaczający, ma coś w sobie, mimo że to jest taki kolor, no podobny do Sticky Fingers właśnie, to naprawdę nie, tak, on może się, to może być jeden z zapachów Franceski Bianchi, który pokocha większość. On jest po prostu śliczny, naprawdę. Tylko trzeba dać mu tę sekundę, żeby się ułożył, ale to dosłownie chwilę, bo to tylko te pierwsze psiknięcie jest takie e, skórzano, mm, jakby to nazwać, takie trochę balsamiczne, drzewne, ale teraz już jest naprawdę, naprawdę miło. Także mm, macie i już jest podlinkowane, e, dostępne na pewno na sklepie, mm, podlinkowane, także możecie sobie kupować mililitry. Zażyczyliście sobie, więc zażyczyłyście, bo to głównie kobiety, więc jest już e, dostępne i można zamawiać. I teraz kolejne na Wasze życzenie. Pamiętam, że ten zapach na pewno zażyczyła sobie Mirella. Mirella zażyczyła sobie Carthusię Terra Mia. I słuchajcie, jaka jest w ogóle opowieść, dlatego że Terra Mia to jest zapach, który mm, ja wrzucałam do koszyka po stokroć, ale później zawsze sobie myślałam, a tak w ciemno, w sumie tani zapach, ale zawsze to mm, będę miała na coś droższego, dorzucę i będę miała może to, co chcę. I zawsze w efekcie nie dokonywałam zakupu tego zapachu. A w ogóle powiem Wam, że ta marka jest bardzo starą marką. Ona chyba jest aż z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Nie ma jakoś strasznie dużo zapachów w swojej e, ofercie. E, robi te zapachy na spokojnie, ale ona trochę robi e, starym stylem. Tak wygląda, to jest pięćdziesiąt mililitrów, plastikowy korek, no ale mówię, one nie są drogie.
Czekolada, spokój. O Jezu. Gorzka czekolada, dużo kakao, pięknego. O Jezu. Brownie, ale nie słodkie. Piękne. Piękny jest ten zapach. No w ogóle nie żałuję. Jezu, jakie to jest cudowne. To jest jak taka... Kurczę, ten zapach właśnie nie wiem. To zależy, jakie macie podejście, bo to jest zapach typu gourmand. Jeżeli lubicie zapachy gourmandowe y, używać jesienią, no to jest to zapach na jesień. Jeżeli zimą, to zimowy. Ale on jest przepiękny, on nie jest przesłodzony w ogóle. Śliczny jest ten zapach. Śliczny. Bardzo się cieszę. Dzięki Mirelli. Dzięki Mirelli jeszcze e, o czymś jednym Wam powiem. W sumie o czymś, o trzech jeszcze Wam powiem dzięki Mirelli, ale to była jej, e, jej prośba, żeby ten zapach, że chciałaby poznać. No, wart jest. Powiem Wam szczerze, wart. I on naprawdę kosztuje mało. Tak, Tiger, Tiger Wam się spodoba. Moim zdaniem tak. Monia em, napisała, że Captive z Brecourt, ale ona zna, bo przewąchała w Sillage. To jest raczej taki zapach, który jest na jej wishliście, ponieważ ja go też przewąchałam. To jest zapach też, który ym, znam, bo mam go przewąchanego i wiem, że jest po prostu piękny, więc nie, nie jest to jakiś taki zakup w ciemno czy, czy coś, nie. Ale w końcu, słuchajcie, postanowiłam kupić setkę. Z kolei ta marka to jest marka, y, która, y, jak widzicie, tworzy zapach, dając Wam jeszcze takie dodatkowe flaszki. I jak jest mało, to znaczy, że jest to jakiś tam ekstrakt. O co chodzi z tymi flaszkami? Zapach, marka ma taki, takie powołanie swoje wymyśliła, że tworzy zapachy, które mają odzwierciedlać emocje. Czyli jeżeli zapach Wam się spodoba, czyli ten, który macie tu we flaszce, ja sobie psiknę, przypomnę sobie go dobrze. W ogóle marka naprawdę świetna. No. Mm.
O Jezu, to jest, to jest marka, która tworzy cudowne zapachy. Cudowne, po prostu takie, które Was oczarują. To jest marka dla osób bardzo y, lubiących się w elegancję. Ona da Wam tak, turbo elegancję. Turbo, to po prostu czuć w każdym węchu. To, to jest tak idealnie też zblendowane. Nie, to nie są takie zapachy, które y, uderza Was każda nuta po kolei, a dopiero później on się układa i się miesza i dopiero wtedy wiecie, co to za zapach, tylko jakby od początku to jest już tak zblendowane. Jeżeli na przykład zapach Wam się spodoba, to do tego zapachu dostajecie takie cztery fiolki. Na przykład tu, a poczekajcie, na przykład tu jest e, Absolut. E, na przykład tu mamy Erotic e, Molecule, molekułę. Chodzi o to, że tymi dodatkami nakładacie najpierw ten zapach, później wybrany dodatek, bo też nie mieszacie tego nie wiadomo jak, to jest piżmo na przykład, i mm, budujecie swoją emocję, czyli jeżeli na przykład y, jesteście, y, tu jest koloń, y, jakaś y, eau de parfum, pięć mililitrów, koloń, nie wiem, y, i budujecie swoje emocje, czyli tak, najpierw poznajecie, co, czym to dokładnie pachnie, każdy z tych. Może tak Wam pokażę, każdy z tych flaszeczek. Próbujecie, czym to Wam pachnie. Jeżeli, no i jakby wiecie, jak na Was oddziałuje, bo nie wiem, czy macie jakiś wyrzut endorfin przy którymś z tych zapachów, czy coś Was bardzo tonuje i, i powoduje, że tacy jesteście otuleni. Poznajecie te zapachy w tych flaszkach, no i później e, gracie emocjami, czyli psikacie zapach i w ciągu dnia możecie, od razu, ale możecie też w ciągu dnia zmienić ten zapach na emocje, które Wam akurat towarzyszą. Jeżeli potrzebujecie czegoś pobudzającego, no to znacie już te zapachy z tych czterech i tak sobie to y, budujecie w ciągu dnia. Moim zdaniem to jest coś genialnego. Szczerze powiem, że jakoś tak się spodziewałam, że przy pięćdziesiątkach też dostajecie te flaszeczki, ale jednak nie, to jest tylko przy setkach. Dlatego się zdecydowałam tutaj już na setkę i poopowiadam Wam, myślę, że więcej, jak właśnie poużywam tego razem. E, ale póki co, i to właśnie też tak będzie stało u mnie na półce, bo ja nie, rozparce, nie rozparceluję tego, po prostu tak to postawię na półkę, więc nawet nie wyciągam z tego. E, no, a tutaj jest otwory.
Piękne moim zdaniem pudełko, petarda. I ostatni zapach, który mm, Ela chyba sobie zażyczyła, chyba Ela, e, to jest WIDIAN Hili. WIDIAN było dużo, <laughs> bo był London chyba e, zażyczony <laughs> sobie, jeszcze jakaś tam, ale ja się zdecydowałam na początek na Hili i zobaczę, ja WIDIAN testowałam, najnowszy zapach z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, taki, który wyszedł i to był dla mnie totalny zwyklaczek, ale mało tego, że zwyklaczek, taki drzewny, bardzo balsamiczny zapach, akurat jakoś mocno mi nie przypadł do gustu, ale nie przypadły mi do gustu też parametry WIDIAN, no a są to drogie zapachy. Natomiast chcecie poznać, ja też chcę poznać i pomyślałam, że niech to będzie te Hili, bo ponoć to jest prawdziwy ekstrakt i tu się nie można zawieść. Ojejku, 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 słuchajcie. W ogóle Wam pokazałam te zewnętrzne pudełko, petarda to ogromne. Dobra, Jezu, jak to wygląda. To jest w ogóle arabska. Widzieliście to? Jezu, to jest w ogóle, słuchajcie, arabska marka. No i to, no Jezu, to wygląda po prostu kozacko. To jakoś źle było chyba włożone, albo nie wiem. O Jezu, jakie to jest, to jest takie ciężkie i takie, no, piękne. E, flaszeczka dosyć arabska i przyznam szczerze, jestem go ciekawa strasznie, bo to jest taki naprawdę totalnie w ciemno zakup. Czuję wiśnie. To jest mm, początek wiśniowy, ale taki bardzo delikatny, zmieszany jednocześnie z czymś. Czuję drzewną bazę. Natomiast ja się muszę strasznie w niego wąchiwać i właśnie ja pamiętam, że tak samo było z tamtym zapachem. Poczekajcie, bo to, to jest też wypust arabski, no tylko że to jest niszowy wypust arabski, o marki Arabs-, Emiratów Arabskich, natomiast niszowy i on może też potrzebuje czasu. Kurczę, zobaczymy. Nie umiem Wam na razie nic o tym zapachu powiedzieć. Myślę, że on nadaje się do globalnego noszenia i w ogóle to chyba potrzebuje troszeczkę czasu. O, podoba mi się. Zaczynam wyczuwać takie te nuty. On jest strasznie noszalny, w ogóle taki mam wrażenie nie jakiś udziwniony. No.
Będzie interesująco, słuchajcie. A pudełko to jest jakiś wypas. Będzie interesująco. Oj, perfumowo robi się ciekawie. Coś dla mojego męża, chcecie? Coś dla mojego męża to kupiłam tester, bo yy, udało mi się znaleźć. A mianowicie NISHANE Hacivat. Słuchajcie, yy, ja miałam próbkę. Dostałam do czegoś i mówię do niego, słuchaj, weź sobie psiknij, ponoś, zobacz. On tylko psiknął, nawet nie przykładaliśmy jego ręki do y, nosa, z kilometra ten zapach było czuć. I on jest turbo piękny, chociaż jest to zapach w klimacie zielonym, cytrusowym, ale on jest turbo piękny. Turbo, słuchajcie, a utrzymuje się, tego to ciężko jest zmyć, naprawdę. Ja pierdziu. No tak, już jestem... Jezu, jakie to jest mocne. To jest y, zapach zielony, nawet bym się pokusiła, że początek jest bardzo taki trawiasty, wręcz żywo. E, oraz czuć te cytrusy, ale on się ma coś w sobie wybornego w momencie, kiedy się ułoży. Czuję ten WIDIAN. Piękny jest. W momencie, kiedy się ułoży, robi się turbo przepiękny. Ja słyszałam o tym zapachu na grupach, też wiele mówią o nim dobrego, że jest naprawdę świetny. Bo o ile NISHANE Ani to jest taki gurmondziak dla mnie, więc ja tam mm, no po prostu nie poszukuję już tak gurmondów, chociaż zastanawiam się, bo ta CARTHUSIA, o kurde, ta CARTHUSIA to jest po prostu petarda, naprawdę. E, także nie szukam, ale zawsze gdzieś tam jednak te gurmondy to takie jest najbezpieczniejsze, nie? Hacivat, NISHANE, petarda. Naprawdę, śliczny jest ten zapach. W ogóle mój mąż to przepadł, jak nim pachniał i powiedział, że on musi go mieć. Chociaż nie on go będzie miał, będzie stał u mnie na półce, już mu to zapowiedziałam. Nie ma innego wyjścia. E, teraz coś dla mnie. Dla mnie coś. E, jedna z Was prosiła mnie o Matiere Premiere, e, ale Vanilla e, Powder? Chyba tak. I wyszedł w tym roku nowy zapach Vanilla Powder w takiej czarnej butelce. To chyba jakaś silniejsza wersja i jak mi się uda ją dostać, to, to będzie i będzie na sklepie dostępne. Ale na razie mm, testowałam, też miałam próbkę Santal Austral i jak mnie oglądacie dłużej, to wiecie, że ja też ten zapach sobie od Wojtka zażyczyłam pod choinkę, no ale oczywiście nie kupił go, ale było w tej, na tej liście.
To był zapach polecany. Ta marka jest stosunkowo nowa. Ona naprawdę chyba od dwa tysiące dziewiętnastego roku istnieje. Ma już sporo zapachów i, i powiem Wam, że szturmem zdobyła szturmem zdobyła y, rynek. Naprawdę jest bardzo cenioną marką obecnie. E, a ten zapach jest przepiękny. Jest przepiękny, się nie dziwię, że go mi wszyscy polecali, bo naprawdę, e, bo naprawdę uważam, że jest to e, petarda zapach. On w ogóle tak samo nie trzeba przykładać ręki, jest wyczuwalny na kilometr, bardzo, bardzo trwały. No i ja tutaj mam bardzo prosta też buteleczka. Nie no, one, on jest naprawdę cudowny, ten zapach. Cudowny. Tak. On jest jak takie marzenie o niszy. Tylko do osiągnięcia. To jest taki zapach, który otwiera się bardzo balsamicznie. E, natomiast za moment e, dochodzą takie nuty kwiatowe. On jest taką odpowiedzią, ten zapach jest odpowiedzią e, dla wszystkich, którzy obecnie poszukują tej niszy pośrodku. To jest zapach, który zadowoli tych, którzy znają już tę niszę noszalną i uważają, że no ale hello, płacić tyle za zapachy, które tak naprawdę nie są turbo wyjątkowe. I nie chcą też takich bardzo trudnych zapachów, bo jeszcze nie do końca są na nie gotowi, a poszukują czegoś takiego pomiędzy, co da wydźwięk niszy i czegoś wyjątkowego, zapachu, który jest wyjątkowo zrobiony, a jednocześnie nie będzie dziwny. No to macie odpowiedź. To jest dokładnie taki zapach. Wybornie, wspaniale i cudownie brzmi na skórze. On mi daje takie poczucie turbo luksusu, jakiegoś takiego, co kiedyś mam wrażenie takie było bardzo nieosiągalne. Mam takie uczucie, jak je noszę, że kurde, to było dla mnie kiedyś nieosiągalne. Naprawdę. Zapach jest przepiękny po prostu. A teraz Wam powiem o zapachach, które kupiłam właśnie od Mirelli, dlatego yy, no, Sun Munster chyba tak ma nick, Mirelka. Od Mirelli kupiłam zapach yy, i kupiłam Memo Paris, no prawie cała butelka, Sintrę. Yy, I Śpieszę Wam powiedzieć, że dla mnie to jest bardzo zbliżony zapach i też wąchałam już jeden przy drugim z Cocaine. Wczoraj w ogóle ten zapach nosiłam na sobie cały dzień, testowałam go globalnie i powiem Wam, że yy, Cocaine wali na głowę, dlatego że Cocaine jest strasznie trwały i projektujący. To jest bardzo przyskórne, no i niestety trzyma się na mnie mm, trzy cztery godziny. E, cieszę się, że kupiłam to w cenie, w jakiej kupiłam, bo to jest sto mililitrów, więc jeżeli chcecie, to też jest na sklepie i możecie poznać Memo Paris. Jest zapach, który jest taki kwiatowy, ale dosyć ostry, bo Cocaine też takie jest, ale jest tu też jakaś nuta owocowości. Jest to zapach totalnie noszalny, przyjemny. Moim zdaniem spodoba się większości. Jeżeli na Was parametry będą lepsze, to zapach jest petardą. I dostałam w prezencie od Mirelki Lusha i to jest Chelsea Morning. Ja go kiedyś już wąchałam. To jest trzydziesteczka. To jest przepiękny zapach. Nie wiem, czemu Mirelka mi go oddała. Chyba jest znudzona. Przepiękny zapach, przepiękny. To jest, słuchajcie, zapach, który otwiera się mm, cytrusowo. Jest turbo cytrusowy, taki, ale takimi pięknymi tymi cytrusami. A gdzieś obok cały czas tych, tych cytrusów idzie jakaś taka ciastowość, takie ciasteczko po prostu czujecie, które jest trochę z imbirem, trochę z goździkiem, z jakimiś takimi może korzennymi przyprawami i te ciasteczko jest takie może piernikowe, coś takiego właśnie, coś takiego korzennego, ale wiecie, że ono jest pyszne, już Wam na języku smakuje. Turbotrwały, też już go testowałam. Turbotrwały, przepiękny zapach. Eee, świetnie, bardzo Ci dziękuję, Mirelko. Cudowny prezent mi zrobiłaś. E, podzielę się kilkoma też e, tutaj e, kilkoma kroplami tego e, pięknego zapachu, żebyście sobie mogli potestować, bo jest naprawdę wart tego i pogoda jest wyśmienita do tego zapachu, moim zdaniem. I chciałam Wam powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, bo rozpakowywania i pokazywania zapachów, które do mnie doszły, to by było na tyle. Ale chciałam Wam powiedzieć jeszcze o jednym zapachu, który do mnie idzie. I to jest zapach, który, którego próbkę dostałam też od Mirelki, to jest Cafe Tabak. I tu Wam wyświetlam ten flakon. Słuchajcie, Yy, właśnie dla takich chwil warto testować. Właśnie dla takich chwil warto aplikować sobie zapachy. Właśnie dla takich chwil warto ciągle poszukiwać czegoś nowego. Yy, to jest zapach, dawno mnie nic tak nie rozłożyło, nie położyło na łopatki, nie oszołomiło, nie zachwyciło. Musicie mi uwierzyć na słowo, że bardzo dużo zapachów jest przepięknych, które kocham, ale dawno też żaden zapach nie dał mi tyle emocji, co właśnie ten. Ten zapach yy, przyjdzie do mnie we wtorek yy, najprawdopodobniej i no i po prostu yy, od razu wyląduje na sklepie. To jest yy, zapach, tak, na początku Was uderza kawa z tytoniem, z, nawet nie z tytoniem, z tabaką. Kawa z tabaką. E, uderza Was. Natomiast um, on się po pewnym czasie, po godzinie um, już układa, tak jakby blenduje na Waszej skórze. Przepięknie się te kwestie przenikają. I to jest zapach, który jest aksamitny, ale jest nie do opisania, bo mm, to trzeba poczuć, żeby zrozumieć, jak on potrafi się ułożyć na skórze. On jest strasznie, strasznie długotrwały, jego się nie da wodą zmyć. Ja miałam popsikaną rękę, ja myłam ręce dziesiątki razy i on się nie zmywał. On jest tak turbo piękny. Słuchajcie, mi się płakać chce, jak są takie odkrycia. E, wzrusza mnie znalezienie zapachu, który tak bardzo wkręca mi się w głowę, że nie mogę nie kupić go. I nieważne, co się dzieje, ja po prostu taki zapach muszę mieć i ja od razu jakby przechodzę do, do zakupów. Totalnie mnie oszołomił. Jeszcze dostałam taką próbkę Arquiste marki, a to jest zapach, słuchajcie, Almond Suit. Też przepiękny zapach, ale nie zrobił na mnie aż takiego wrażenia. Pięknie, turbo ładnie się utrzymują, pięknie na skórze grają. No naprawdę, to czuć tu klasę, kunszt i w ogóle, ale ten zapach zrobił coś niesamowitego ze mną, z moimi emocjami. Także ten zapach też się pojawi, prawdopodobnie we wtorek już go wpuszczę na sklep i będzie można sobie popróbować, a jest wart wszystkiego, żeby ten zapach poznać. I jeżeli ktokolwiek powie, że mu się on nie podoba, To ja będę miała takie blow my mind, bo co się tam może nie podobać? Tam jest, to, to jest po prostu rewelacyjnie zrobiony zapach, a tak inteligentnie, że nie mam pytań. Także to by było wszystko, jeżeli chodzi o haul perfumowy, o otwieranie, o to, czego Wy pragnęliście i co Wy chcieliście spróbować. I bardzo dziękuję Wam za to, bo ja dzięki Wam się też wzbogaciłam o, myślę, że cudowne propozycje i cudowne zapachy, czym wkrótce będę pachniała. Jeżeli chodzi o ten zapach, całą recenzję, bo ja go testować będę globalnie, poznacie w nowościach perfumowych, pewnie październikowych, bo te wrześniowe mam już nagrane. <clears throat> Także w październiku będzie o tym zapachu. A ja z Wami się obecnie żegnam. Jakoś długo nagrałam, chyba nie wiem, czy da się to pociąć, ale może w niedzielę zechcecie ze mną spędzić tę dłuższą chwilę. Dzięki za dzisiaj i buziaczki, kochani. Pa, pa!